Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Dzisiaj wieczorna skrzyneczka jest otwierana. Pamiętajcie o tym, że z kodem SYLO macie 10% więcej przy każdym doładowaniu oraz 2,10 na starcie. Można doładować sobie bliczkiem, wizą, przelewikiem, skinsem, moi drodzy. Skinika możecie sobie wpłacić, na przykład taki dostaniecie <coughs> wtedy też prezencik, czy też tutaj krypto, czy gift cardem, Zenem, Apple Payem, czym tam sobie tylko, moi drodzy, wymarzycie. No i dobra, Zombie Escape, 11 dni do końca eventu, więc jeszcze trochę tutaj trwa. Trick or treat, moi drodzy, kolejny event, dzieje się bardzo dużo na stronce, więc trochę tutaj tych eventów jest. I też pamiętajcie o tym, że jeżeli doładujecie sobie z moim kodem, to bierzecie udział w giveawayu, gdzie możecie dostać sobie ciekawego jakiegoś skina. I też pamiętajcie, że to jest otwieranie tylko dla graczy <clears throat> pełnoletnich. My się przenosimy dzisiaj, moi drodzy, na bitewki. Na bitewki zobaczymy, co ciekawego ugotujemy. Mamy tutaj pierwszą bitwę, mamy z Spike'iem, Michaelem i samo, moi drodzy. Skrzynki na Jesterze za 141 Ziko. Czy uda nam się tutaj ją wygrać? Zobaczymy zaraz, na razie jest remisowo bardzo. Mimo tego, że wylosowaliśmy inną naklejkę, to jest warta tyle samo co poprzednia. Aktualnie Pajki jest tutaj na zwycięskiej pozycji, jeszcze 4 skrzynki przed nami. No i dobra, to jest underdog, więc tutaj trzeba pamiętać, że za drogi skiny wdropić nie możemy, bo tutaj wygrywa ten, co wydropi najmniej. I na razie to i samo wychodzi na prowadzenie dosyć ładnie. No i dobra, no i dobra. Ostatnia skrzynia. Kto tutaj wydropi muzykę jakąś ciekawą? Aj, wszyscy podropili, <clears throat> ale Isamu wygrał. Isamu tutaj wygrał, więc 1-0 dla niego. No i dobra, gotuje nam się tutaj kolejna bitewka. Bitewka na Shared ze Sosnowieckim, moi drodzy. Sosnowiecki tutaj ugotował jakąś bitwę. <clears throat> Zobaczymy, co nam ciekawego poleci. Dalej to bitwa jest naklejkowa. No i na razie tutaj nie jest źle. Isamu wykręcił piękną naklejeczkę. Jeszcze my musimy nadrobić i tutaj może być ciekawie. Ważna jest ta ostatnia skrzynka z Beast Case'a. Zobaczymy, co poleci. Red Lightning, spoko. Też mi się podoba. Więc tutaj jest całkiem nieźle. I ostatnia skrzynia. Tutaj mamy USP-ki, mamy ładne USP-ki, ale niestety troszeczkę nam zabrało tutaj, mimo tego, że walczyliśmy bardzo dzielnie. Kolejna tutaj bitwa underdogowa z Keshim i dwoma bociaszami. Isamu i Adrian walczą dalej z nami bardzo dzielnie, to jest underdog. Ja w underdogi zawsze byłem dobry, więc teraz walczymy dalej o tego underdoga, oby ten underdog nam oddał, oby ten underdog był zwycięski. No i na razie tutaj Keshi wygrywa. Tych skrzynek trochę mamy, więc trochę tutaj do otwierania tego będzie. No ale zobaczymy. Bitwa będzie w miarę wyrównanie szła, bo też są skrzynki takie, że nie ma takiej skrzynki, która może, wiecie, nagle miliony tutaj wyfarmić, nie? Tylko tak delikatnie, powoli, powoli <coughs> sobie tutaj kręci. Cały czas kaszel mnie jeszcze trzyma.
Od dłuższego czasu i z tym walczymy, no ale mam nadzieję, że za niedługo przejdzie. Dobra, ładny maczek tutaj mu poleciał, to mi się podoba. Keshi musi dropnąć coś jeszcze, bo na razie, no kolego, kolego, wchodzisz tutaj na prowadzenie, a to mi się nie podoba. Trzy skrzynki jeszcze przed nami, oddycha różnicy. Oj, kałach dla mojego konto poleciał Ice Cold, on Neon Playa ma, więc on musi dropnąć teraz. Jest MK, czerwona MK na niego. Dobra, pięknie, pięknie. Wychodzimy na prowadzenie, ostatnia skórka, ostatni skinek. Jest, chyba to mamy. Mamy tutaj Skara i mamy to, moi drodzy, mamy tutaj 2,5 koła do kielni, więc ładnie. Było tak close, ale na końcu wyszliśmy zwycięsko. To są underdogi. Mówiłem, że w underdogach ja jestem gołcikiem i underdogi są moje. Kolejny underdog. No i tutaj mamy bitwę z Anonymousem i botem Emilii o 3 Gummy Bear Case'y. I tutaj co? Zobaczymy, co poleci. Na razie wygrywamy. Mamy Downtown i Wild Childa, moi drodzy. No i dobra, no i dobra. Tam jest pompka 50 Emilii. Emilii ładnie te trzy pistolety sobie <clears throat> wydropione zostały i ugrane. Po, po, po i Anonimo, moi drodzy, za 175 ziko Jesterek. Oby coś mocnego poleciało. Tak średnio mocne to poleciało i bitwa nam zabrała. Ale zrobimy sobie trzy takie ultra case'y jeszcze na Jesterze, bo to ma potencjał, to ma potencjał. I sobie tutaj to dołożymy. Trzy ultra case'y na Jesterze, moi drodzy. Odpalamy tylko bitwę. No i liczę, że tutaj ten Wildfire poleci nie jeden i tą bitwę sobie <clears throat> ugramy. O, mamy Sosnowieckiego, mamy pał, pał, pał. Dalej tutaj na naszym lobby i co to nam poleciało? Poleciał nam Mag, poleciał nam Anubis, poleciał nam Cortex. Kolejna skrzynka, jest kosa. Jest koska, elegancko. No i jeszcze coś takiego mocnego, jeszcze z jedna kosa i byłoby przepięknie. Jest tutaj gloczek, no dobra, no dobra, nie jest źle. Nie jest źle, kosy jakieś poleciały, jakieś bronie tam poleciały. Nie jest najgorzej, mogło być zawsze lepiej, ale też mogło być gorzej, jest całkiem, całkiem spoko. Dobra, gotujemy, moi drodzy, gotujemy sobie trick or trick, trick or treat. Czyli trzy skrzynie tutaj. Pumpkin jeden, taki wiecie, na rozgrzanie. Jeden pumpkin, mamy Gold Tufa, mamy tutaj Glocka, <clears throat> tak i o, ten Gloczek, że tak powiem. Wchodzimy teraz na Wood Case'a, moi drodzy, Wood Case'iki 3 sobie otworzymy. Zobaczymy, co nam tutaj poleci na tym buście. Wildfire, stój! Stój! No i poszło na te beretty. Gdyby to było to wcześniejsze, to byłoby dużo, dużo lepiej. Witch Brew, moi drodzy, oj, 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 tak to nie, dobra, 3 Witch Brew i lecimy. <clears throat> Lecimy, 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 lecimy. Polysoap, Epicenter, moi drodzy, i Saiba. Nie, mamy tutaj te M-ki, mamy emeczki, ale to całkiem spoko, bo <clears throat> oddało nam. Lecimy z kolejnym Witch Brew case'em. Mamy Epicenter, Saiba, Oni. Okej, dobra, tutaj nam troszkę to nie odda. Dobra, jest bitwa.
Jest bitwa <clears throat> z Lexorem i 60, więc zobaczymy, co nam poleci, standardowa, więc tutaj dropimy jak najlepsze itemy. A jeszcze zostało nam 3, 5 skrzynek, tak? 6 skrzynek chyba do wydropienia, jeżeli dobrze patrzę. I na razie tutaj sobie mamy drugie miejsce. 60 wygrywa, ale jest emeczka piękna na moje konto i ta emeczka mi się podoba, bo ta emeczka tutaj zrobiła nam elegancko tutaj wyniczek. No i co? Ale on też decimatora dropnął, więc musimy nadrobić. Dobra, jest kolejny decimator na moje konto. I teraz naklejki. Naklejki, czy podratują im tą bitwę, czy ja tutaj ją wygram? Liquidy drogie, 237 dychasz. Dobra, jest różnica 3 ziko. Kto lepszą dropnie? Dwa ziko, moi drodzy, dwa ziko różnicy. Było blisko, było blisko, walczyliśmy do końca, ale close, close, mega close. Pyskaty anioł, moi drodzy, i Rosso. Bitwa szaret za dwie paki. Więc zobaczymy, co poleci. Jest piękny tutaj na razie czarmik na starcie za 180, więc całkiem spoko. Trzy takie czarmy i byłoby dobrze. Jest drugi czarmik, dobra, za 270, okej, on jest jeszcze droższy, więc na razie jest git całkiem. Jeszcze taki Rosso by mógł czarmik wydropić, nie? My czarmy dropimy, a Rosso nie dropi, okej, ale nie jest źle, odbił się, jakieś gogle wydropił, więc nie jest najgorzej. Teraz Pasza Bicepsa dropnął za 4,30, no i mamy jeszcze dwie takie skrzyneczki, oby wydropić coś potężnego jeszcze, bo my tutaj zrobiliśmy swoją robotę. My swoją robotę zrobiliśmy. No, Rosso odwalił kaszanę, ale źle nie wyszło, bo jesteśmy prawie po stóweczce tutaj do przodu. Kolejna bitwa Shared, moi drodzy. Big Lip Skin, Sosnowiecki Lektor. No, dzisiaj tych kolegów już spotkaliśmy raz, teraz czas na kolejny pojedynek i na starcie mamy Dragonfire'a za 108. Jest to bitwa Shared, więc tej bitwy wszyscy wygrywają, wszyscy coś wyniosą ciekawego. Ja tu na emocjach tak otwieram trochę i patrzę, co nam tutaj leci. Jest tutaj Water Elemental, Syndicate, Go i Cyrex, okej. <clears throat> Ninja Case'y teraz lecą. 130, 140, 170 Sosnowiecki, więc nie jest najgorzej. Dobra, daj mi leci, MPki, MP dziewiątki też poleciały. No dobra, coś musimy konkretnego, coś konkretnego. Ładna emeczka, podoba mi się Desert Strike jak najbardziej. No ale ten bajonecik, gdyby ten bajonet nam poleciał, to byłoby prześlicznie, moi drodzy. Ale do tego bajonetu jeszcze się żeśmy nawet za bardzo nie zbliżyli, no bo nam on nie poleciał niestety. Dobra, lecimy jeszcze <laughs> dwie skrzynie. Kolejny Desert Strike. Całkiem spoko, ale ta jest field tested, okej, ta jest troszkę obsioropana. I ostatnia skrzynka, która dała connection, okej, więc to taka była skrzynia C, taka C. Bitwa na grubasie, moi drodzy, za 2,5 koła. Czy ja na takiego grubasa chcę wjechać? No trochę się boję, ale spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy.
Fred Weird, moi drodzy. Underdog, gramy tutaj 2 na 2, pokazujemy kły, no i jedziemy tutaj po zwycięstwo. Są to bitwy na procentówkach. 3%, 4%, 5%, 4%, 5%, więc tutaj jak ktoś wydropi to wtedy ta drużyna jest na przegranej pozycji. Obyśmy tego nie dropnęli, oby przeciwnicy to dropnęli i wtedy byśmy sobie tą bitwę <clears throat> mogli zrobić. Bitwa ryzyko wysokiego dosyć, <coughs> ale może dać. Może dać potężnie. Dobra, jeszcze zostały tutaj skrzyneczki 4. No jest, tak powiem wam, srak na razie, no. Jest srak, myślałem, że będzie lepiej. No jest AWP, ale to na nasze konto. Hyper Bestia, ale to do nas spadła. I jest teraz lipa, bo ja ją wydropiłem, a koledzy mieli ją wydropić. No i jesteśmy deka w dupie, bo tysiaczek do tyłu i czarmik jeszcze ten drogi. Uuu, jajajaj. No to kolego, ugotowałeś bitwę. Ugotowałeś bitwę. Bitwę, która nas pogrążyła tutaj. To, co odbiliśmy na początku, to ty nam tą bitwą zabrałeś. Dobra, kolejna bitwa jest tutaj Jesterek, dwie skrzyneczki. Na razie tutaj wygrywamy, przegrywamy, to mamy najdroższe skiny, bo to jest Underdog kolejny. No i Underdog, który wygrywa Anonymous. 700 na jego konto. Całkiem ślicznie tutaj kolega poleciał z tą bitwą. Dobra. Na koniec bitwa, którą ja uwielbiam i bitwa, która mnie nie zawodzi. Czyli, moi drodzy, slime case'y. Walimy tutaj <clears throat> 5 takich slime case'ów, 8 slime case'ów, jednego na grubasie. Wjeżdżamy tutaj w bitwę ostateczną. Moi drodzy, 2,5 kloka na dwie osoby. Zagramy sobie tutaj, może ktoś do nas dołączy. Pamiętajcie o tym cały czas, że z kodem SYLO macie 10% więcej przy każdym doładowaniu, jak i również 2,10 na starcie i sobie możecie tutaj doładować i ze mną powalczyć, bo chętnie z kimś taką bitewkę stoczę. Jazda i samo, jazda i samo. Jedziemy z tobą tutaj na szarec skrzyni. Na początku delikatnie, na końcu jest grubas. Ten grubas, jeżeli nam odda, to będzie bardzo ślicznie. Kurczę, dałem szeret, mogłem dać tutaj jakiegoś underdoga, mogłem dać tutaj klasyczek taki na podkręcenie emocji, ale przynajmniej wyjdziemy tutaj z tej skrzyni z czymś może konkretnym, nie? Więc spokojnie, liczymy na tego ostatniego slime'a, na razie na grzecznie, na spokojnie. Grzejemy nasz tutaj, nasze skrzynię, naszą bitewkę i na końcu ma polecieć tutaj skrzynia z pełnego kopyta. Oby nam to poleciało, oby nam się wiodło, oby nam się powiodło, bo kolejny opening będzie, powiem wam, że no troszkę uszczuplony, jeżeli tak będzie dalej, bo dzisiaj no jest troszkę smutno. Dobra, i szykuje się teraz, moi drodzy, power. Teraz największa moc. Dwie szanse na dropnienie czegoś potężnego i jest potężnie, jest potężny. O! Dobra, ten digielek warty! Ale i tak zabrało, digielek warty, ale i tak zabrało. Jakieś kostki tutaj mamy, jakieś sprzęty tutaj mamy, no ale nie mamy tego, co żeśmy chcieli. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się. Do następnego, cześć wam!